Cześć, tutaj flaga w kształcie karpia. Witam was w nowym odcinku godziny z, jakby nie patrzeć. Zobaczycie, czy warto. No sami ocenicie. Ja w środę wrzuciłem materiał, właściwie dla was to w środę, tak, bo ja gram w środę, film będzie w środę, a w środę wrzuciłem film na kanał bez sensu. Dzisiaj mamy wtorek i a może być. Nie grałem nic, zagrałem nim raptem 1900 bitew tylko, jeszcze w ostatniej bitwie się podpaliłem. Tak, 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 tak. No i dzisiaj nie będę się na tym tutaj skupiał i zobaczycie sami ocenić, jeżeli chcielibyście naciągnąć troszkę, tak? Ale też nie można tego naciągać w nieskończoność. Nikt raczej nie podejmie takiej decyzji, no. To jest właśnie naciąganie, tej gumki. Się okaże, że ta guma już jest tak naciągnięta, że nie bardzo jest co gdzie wepchnąć nowego jeszcze, nie? Nie jest to takie proste, jak się niektórym wydaje, bo będą problemy, więc no. O, chyba wlazło. O kurde. O Jezu. Ja mam wrażenie, że wchodzą. Kurde. Oho, nieźle. No i mamy przerąbane. Ale dobra, przynajmniej żyję, nie? Cóż mogę jeszcze powiedzieć? Chyba nic konkretnego. No, to do zobaczenia. Trzymajcie się, papa, hej.